Cześć! Zapraszam Cię znowu na prezentację projektu Cappuccino. I są to afirmacje. I na czym polegają afirmacje wyszczuplające? Jak słuchasz afirmacji, to stopniowo coraz częściej zaczynają się one zamieniać na Twój wewnętrzny dialog. I tak jak sobie czasami mówisz, że czegoś nie dotrzymasz, to zaczynasz mówić sobie, że dotrzymasz, bo wdraża Ci się to w Twoją tożsamość. I teraz pokażę Ci to krótko w slajdach, a później jak chcesz zobaczyć całą pełną prezentację projektu Cappuccino, Cappuccino Reset, Partner Cappuccino System, czyli zarabianie na afirmacjach wyszczuplających, to na koniec dostaniesz link do pełnej prezentacji. Jak działa plan wypłat? Partner Cappuccino System został stworzony tak, aby był jasny, przejrzysty i bardzo prosty w działaniu. Nie ma tu zawiłych tabel, niekończących się poziomów, ukrytych zasad czy kar za brak aktywności. To model, który ma premiować konsekwencje, relacje, cierpliwość i mądre budowanie struktury. Dlatego struktura składa się tylko z 5 poziomów i każdy poziom daje Ci bardzo konkretną, jasną wypłatę. I poziom pierwszy to 3 osoby, które zaprosisz bezpośrednio, to symboliczne 3 rozmowy, 3 cappuccino, 3 kobiety, które chcą zmiany. Za ten poziom nie ma wypłaty, bo to jest fundament całego systemu, jak korzeń drzewa. Nie jest widoczny, nie utrzymuje, ale utrzymuje całą strukturę i tutaj po prostu robisz taki fundament, a jeszcze nic nie ma. To dopiero jest początek. A drugi poziom to 3 osoby, które zaprosiłaś, zapraszają swoje 3 osoby, wtedy powstaje drugi poziom, 9 kobiet w strukturze i za ten poziom otrzymujesz pierwsze 9 funtów. To symboliczne, ale ważne, że system zaczyna działać w głąb, a Ty wiesz, że nie tylko wszerz, tylko właśnie im głębiej, tym większe są zarobki. I poziom trzeci to 27 osób i 27 funtów. Tu zaczynasz widzieć, jak pięknie działa praca zespołowa. 27 osób daje Ci wypłatę 27 funtów, to niewiele, ale to jest taki zespół. Duży zespół, który dalej idzie do przodu. I to pierwszy moment, w którym wiele kobiet mówi, wow, to naprawdę się buduje samo. I poziom czwarty to 81 osób, czyli te 27 zaprasza po 3. I to poziom, na którym zaczyna się prawdziwa stabilizacja struktury, bo 81 kobiet to już taka mikrospołeczność, która przyszła do projektu dzięki pierwszym 3 osobom, które zaprosiłaś.
To za ten poziom otrzymujesz 81 funtów i to moment, w którym partnerki zaczynają odczuwać realne doładowanie portfela. Poziom piąty to 243 osoby i tutaj już jest duży skok i dostajesz ten właśnie główny bonus 972 funty. To najważniejszy poziom w systemie, to struktura, która nie powstała jednego dnia, tylko dzięki cierpliwości, powtarzalności i codziennym rytuałom Cappuccino Reset oraz lekkiej kobiecej pracy zapraszania. I za ten poziom właśnie otrzymujesz 972 funty wypłaty. I brak kolejnych poziomów to przejrzystość, uczciwość. Struktura kończy się na poziomie piątym, nie ma poziomu szóstego, siódmego, ósmego czy 15. To projekt, który ma być prosty, klarowny, uczciwy i bez pułapek.